Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin i zapraszam was do kolejnego filmiku u mnie na kanale. Dzisiaj będę starał się wam pokazać najlepszy sposób zarobku na początek gry, także bez zbędnego przedłużania lecimy z filmikiem. Ok, więc pierwsze co polecam zrobić od razu po zakończeniu prologu jest oczywiście udanie się tutaj do miejsca, które wam oczywiście tutaj pokażę, jest to wiatrak. Wiatrak modrzew, do którego polecam się udać i od razu go odblokować, ponieważ dzięki temu otrzymujecie tutaj schowek i miejsce odpoczynku. Znajduje się on dokładnie tutaj po tej stronie mapy. Oczywiście jest to Trinity, tak? I jeżeli już sobie ten wiatrak odblokujecie, to powinniście od razu dostać tutaj taką informację o opuszczonym sklepie. Jeżeli nie, to znajduje się on w tym miejscu, to jest od razu obok tego wiatraka. I co robicie? Oczywiście się tutaj do tego sklepu opuszczonego udajecie za dnia, to jest ważne.
Człowieku, ale chce mi się pić.
Schodzicie sobie tutaj tą linką do góry, yy, tą linką na dół. I później, jeżeli sobie tutaj przejdziecie, to macie ten opuszczony sklep. Oczywiście w środku znajdują się zombiaki. I pierwsze co robicie, to wchodzicie do tego sklepu i robicie hałas. Zataczacie kółko, biegniecie po prostu przed siebie cały czas, tak? Robicie takie kółko, można powiedzieć, i wychodzicie ze sklepu. I co się w tym momencie dzieje? W tym momencie zombiaki się tutaj blokują. Wy co musicie zrobić, to po prostu te zombiaki zabić. Jak widzicie, idzie to bardzo łatwo, ponieważ te zombiaki was praktycznie nie biją, chyba że podejdziecie zbyt blisko, to wtedy mogą was właśnie w taki sposób złapać. Najlepiej po prostu się trochę oddalić i zacząć machać po prostu mieczem. Znowu mnie złapał i teraz po prostu bijecie cały czas. To jest najlepszy sposób na to, żebyście po pierwsze pozbyli się tych zombiaków za dnia, a przy okazji ekspicie też umiejętność walka. Ok. Cały czas sobie te zombiaki tutaj bijecie. Polecam trochę niżej skierować celownik, ponieważ często zombiaki też upadają albo się po prostu też oddalają. Ok. Jeżeli nie widzicie przeciwników, to wejdźcie na chwilę, żeby te zombiaki po prostu was zauważyły. Ok, ja tutaj też troszeczkę ten proces przyspieszę, żebyście nie musieli też zbytnio długo czekać. Ok, jak widzicie, wszystkie zombiaki tak naprawdę już tutaj upadły. Teraz możecie sobie oczywiście je wszystkie zlutować, co da wam oczywiście też pieniądze, da wam trofeum, które wam się przyda do schematów, albo po prostu możecie też te trofea sprzedać, jeżeli chcecie, aczkolwiek nie polecam, ponieważ przydadzą wam się na pewno podczas ulepszania i podczas tworzenia przedmiotów ze schematu.
Jak widzicie, dużo tych zombiaków naprawdę zo-, zostało zabitych, także przede wszystkim tutaj dostajecie umiejętności dotyczące walki. To też jest oczywiście do tego przydatne. Ale najważniejsza rzecz, która pozwoli Wam tutaj szybko zarobić, są tak naprawdę takie kryształy, o których za chwilę Wam, e, o które po prostu za chwilę Wam pokażę. Dobra, po przeszukaniu wszystkich zombiaków, oczywiście możecie pozbierać tutaj też te mniejsze duperele, aczkolwiek nie musicie tego robić. Ja pokażę Wam przede wszystkim te kryształy, które znajdują się właśnie tutaj. Są oznaczone taką żółtą kropką. Jedyne co musicie zrobić, to kliknąć F, no i cały czas też klikać, żeby po prostu ten kamień rozbić. Po rozbiciu otrzymujecie tutaj właśnie taki biały rdzeń kryształu, który później sprzedajecie u handlarzy. Tutaj macie oczywiście kolejny kamień. Później tu macie jeszcze jeden i tam był też jeszcze jeden, czyli łącznie będziecie mieć cztery kryształy. Ok. Dobra. Po rozwaleniu wszystkich i zebraniu rdzeni wychodzicie ze sklepu i udajecie się właśnie do tego wiatraka, który odblokowaliście na początku. Możecie sobie tutaj skorzystać właśnie z tego haka, żeby się wspiąć wyżej. Chodzicie sobie tutaj na górę i idziecie do handlarza.
Twoim wieku?
Klikacie sprzedaj i jak widzicie macie wszy-, sprzedaj wszystkie przedmioty wartościowe tysiąc trzysta, a same te kryształy kosztują dwieście złota od sztuki, czyli łącznie tak naprawdę zarobiliście osiemset golda, można to tak nazwać, osiemset monet. Tu jeszcze miałem właśnie jakieś inne duperelki i dzięki temu sprzedaliśmy praktycznie wszystko za tysiąc trzysta. Później, jeżeli chcecie powtórzyć ten sam schemat, to wchodzicie tutaj do swojej bazy, obok skrytki i, e, swojego leżaka. Wychodzicie po prostu z gry i teraz jedyne co musicie zrobić, to kliknąć kontynuuj. Dzięki czemu po prostu te wszystkie zombiaki się zresetują i lokacja będzie jeszcze raz do zlutowania. Ok, załadowaliśmy się do gry i jeszcze raz Wam pokażę miejsce tych zombiaków. Wjeżdżacie sobie tym hakiem w dół. Idziecie tutaj, przeskakujecie przez to i jak widzicie, jak już podświetliłem, to macie te zombiaki i możecie tak naprawdę powtórzyć całą sekwencję jeszcze raz. Wychodzicie i tak naprawdę znowu powtórka z rozrywki. Jeżeli zombiaki nie chcą podejść, to wchodzicie jeszcze raz, wychodzicie i teraz tak naprawdę macie okazję ich zabić.
Ok, dodam tutaj jeszcze, że kryształy nie zawsze mogą się zrespić, dlatego jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, to po prostu zabijcie wszystkie zombiaki, jakie są i je zlutujcie, ponieważ nawet jeżeli nie zdobędziecie samych kryształów, to jesteście w stanie dzięki tym zarażonym tak naprawdę zdobyć umiejętności do walki oraz tak naprawdę sprzedać itemy, które z nich wyleciały. Czyli na przykład ja tutaj zrobiłem tak właśnie, że te kryształy mi nie wyleciały, dlatego sprzedaję wszystko za czterysta czterdzieści monet. I to jest też na początek bardzo dobry zarobek, a dodatkowo jeżeli chcecie, możecie też posprzedawać różne inne rzeczy, które tutaj wypadły, na przykład właśnie trofeum z zarażonego, albo po prostu rzadszy rodzaj. Okej, to tyle ode mnie na dzisiaj w tym filmiku. Standardowo, jeżeli Wam się podobał, możecie zostawić jakiś ślad tam na dole i widzimy się oczywiście w kolejnych poradnikach. Do zobaczenia.